Witam, cześć i czołem. Moja pałatka L W P przewieszona na takiej cienkiej lince. Jak wiele razy wspominałem, las szkoli, wychowuje, ciała ducha hartuje i młodzież trenuje. Leśny wierszyk. Tak tam słońce, słoneczko ładnie świeci. Tak się prezentuje okolica, uroki lasu. Tu mi dogasła ku-, kuchenka, a akurat czajnik postawiłem. Zaraz będę musiał spalić całkowicie od nowa. Proszę spojrzeć, jakie ładne słoneczko. Przejdziemy się dookoła. Tak to mniej więcej wygląda. No i co, proszę Państwa, chciałem pozdrowić wszystkich oglądających, tych, którzy mają siłę mnie oglądać i być wytrwałym, bo to, żeby mnie słuchać, trzeba być wytrwałym. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski, Darz Bór.